Cały podniecony jestem, bo szef doradców premiera Michał Boni właśnie przedstawił projekt nowych założeń do korekt zasad zmiany limitów w systemie emerytalnym. Znaczy coś, coś w tym stylu właśnie przedstawił i powiało optymizmem, bo spodziewaliśmy się, że emerytur nie będzie, ale prawdopodobnie będą, chociaż pan Boni tak mrugał okiem i zachęcał do samodzielnego oszczędzania. Ja nie wiem, o co chodzi. Chodzi o to, że rząd łata w budżecie dziury, które sam wykopał i dlatego zabiera więcej naszych pieniędzy do kasy państwa. Ale czy naszych? Ha? Bo tak niektórzy wieszają psy, a... Otóż, słuchajcie, składki emerytalne zdaniem Sądu Najwyższego nie są nasze prywatne, ale państwowe, rządowe. Czyli z forsą w zusie rząd może zrobić co chce, bo to jego. Zdawmy sobie sprawę, że to rząd łoży na nasze emerytury i to jest jego dobra wola, a nie obowiązek. Dlatego głupie cześki ryja w kubeł i nie narzekać i być wdzięcznymi za to, co rząd daje, w końcu daje ze swojego. Musimy sobie uświadomić, że z decyzji Sądu Najwyższego wynika, że pobierając emerytury, zabieramy rządowi to, co uzbierał ze składek. Wykosztował się na tę zbieraninę, namęczył, a my to bierzemy i narzekamy. Jakbyśmy nie brali emerytur, to państwu by nic nie brakowało. Dlatego rząd pracuje nad tym, aby nam jak najmniej dawać, bo państwu potrzeba. Dlatego pan Boni obiecał dziedziczenie składek. No. I w trosce o państwo rząd napisał sobie na sztandarze takie motto opisujące swoje działanie. Bonią i żywią się.